Qu-5D, a D dlatego, że zawiera Dante. Na pierwszy rzut oka warto zwrócić uwagę, że mamy ułatwiony dostęp do kluczowych parametrów naszego miksera cyfrowego, czyli do kontroli preampu, filtra, bramki, kompresora, a także EQ. Bardzo istotną rzeczą w naszej nowej zabawce jest odświeżony interfejs. Po wybraniu kanału mamy bezpośredni dostęp do kluczowych funkcji miksera, takich jak wybór źródła z naszej sieci audio, dostęp do bramki, insertu, EQ, kompresora czy opóźnienia w kanale, ale także do wyboru preampu i to znamy z serii SQ, a także ciekawostki, która została wprowadzona tutaj z serii CQ, czyli funkcję AutoGain. Przechadzając się pomiędzy zakładkami, trafiamy na okienko Routing, gdzie możemy wybrać sobie poziom sygnału Direct Out wraz z jego funkcjami. Możemy przypisać nasze kanały do DCA lub Mute Group. Możemy wysłać nasz kanał do poszczególnych miksów lub do efektów. Zakładką lub okienkiem, które lubię najbardziej, jest okienko FX, a w tym modelu mamy ich aż 6. Chcąc zmienić kluczowe parametry naszego miksera, nie możemy pominąć okienka Setup, a w nim parametry dotyczące odsłuchu słuchawkowego, talkbacku, generatora sygnału lub synchronizacji po porcie USB. Możemy w nim także ustawić, jak ma zachowywać się nasz surface, skonfigurować miksy i wejścia stereo, grupy. Istotną rzeczą w tym mikserze jest to, że mamy feedback assistant, czyli eliminator sprzężeń. Chcąc spersonalizować swój mikser, warto zajrzeć do okienka Strip Assign, gdzie możemy przypisać sobie kanały w dowolnej dla nas istotnej konfiguracji. W następujący sposób. Zakładkami, do których warto zajrzeć w okienko Utility, jest na przykład USB Utility, gdzie możemy sprawdzić status naszego podłączonego urządzenia USB pendrive'a lub dokonać upgrade'u miksera. Znajdziemy tam też także opcje związane z Q-Drive, czyli możliwością wielośladowego nagrywania na kartę SD, a także konfigurację miksera konferencyjnego, automatycznego lub możemy znaleźć funkcję globalnego ustawienia Gain Assist, czyli naszego asystenta czułości wejść mikrofonowych. Bardzo istotnym miejscem w konfiguracji naszego miksera jest zakładka I/O.
czyli miejsce, gdzie możemy przypisać sobie do każdego z dostępnych kanałów dowolny sygnał z naszej sieci audio. I tak na przykład dla kanału pierwszego chcę mieć wejście lokalne pierwsze, proszę bardzo, nie ma problemu. Ale na kanale drugim chcę mieć kanały z USB, proszę bardzo. Dla kanału trzeciego może jakiś sygnał z Dante, a na czwartym kanale z jakiegoś powodu generator sygnału. Potrzebujesz niewielki mikser do streamingu, konferencji, małego koncertu czy domowych nagrań? Zdecydowanie Qu-5D. Polecam. Jacek Mazur, Konsbud Audio.